Lewicowi politycy są oszołomieni tym, co wydarzyło się we Francji. Ale nie na tyle, żeby przestać kłamać. W momencie, kiedy Niemcy próbują poprzez Unię Europejską zyskać możliwość wpychania do Polski nielegalnych imigrantów, lewicowi aktywiści próbują przekonać nas, że winę za zamieszki we Francji ponosi brutalność policji. Czy to prawda? Nie. Popatrzcie na statystyki. 2 na 10 milionów osób ginie z rąk francuskiej policji. To 15 razy mniej niż w Stanach Zjednoczonych, 5 razy mniej niż w Kanadzie, mniej niż w Australii czy Holandii. Zapewne słyszeliście, jak lewicowi politycy oskarżają policję o rasizm, bo dokonują interwencji wobec imigrantów. Tę samą narrację wykorzystywali, kiedy Theresa May, wówczas minister spraw wewnętrznych Wielkiej Brytanii, krytykowała policję za niszczenie relacji ze społecznością imigrantów i wprowadziła ograniczenie liczby podejmowanych interwencji. Efekt? Według danych brytyjskiego Urzędu Statystycznego w ciągu 12 miesięcy do marca 2022 roku w Anglii i Walii 282 osoby zostały zabite przy użyciu noża lub innego ostrego narzędzia. To była najwyższa liczba od 1946 roku, odkąd zaczęto zbierać dane. W 2018 roku w tym samym tylko Londynie takich ataków było aż 135. Wiecie, co mówił wtedy burmistrz Londynu? Cytuję: przemoc, którą dziś widzimy na ulicach, jest przerażającym skutkiem ubocznym wzrastającej nierówności i wyobcowania wywołanych latami zaniedbań. Wypisz, wymaluj, jakbym słyszał posłów lewicy. Obecna minister spraw wewnętrznych, Suella Braverman, patrząc na przerażające wręcz statystyki, wezwała policję do zintensyfikowania korzystania z funkcji zatrzymania i rewizji, pomimo oskarżeń o rasizm. Życie okazało się jednak ważniejsze od politycznej poprawności. Były szef francuskiego wywiadu wojskowego Pierre Brochnant w wywiadzie dla Le Figaro mówi wprost: przyczyną zamieszek we Francji jest masowa imigracja i polityczna poprawność, bo politycy ze strachu przed byciem nazwanym rasistą nie potrafią wyciągnąć właściwych wniosków i podejmować rozsądnych decyzji. Jakie to przyniosło efekty, widzą dziś na własne oczy. A to zaledwie początek tego, z czym będzie musiała mierzyć się Europa, jeśli nie pójdziemy po rozum do głowy. Mamy niepowtarzalną okazję uczyć się na błędach innych. Wykorzystajmy ten moment i wybierzmy inną drogę.